Dzień dobry Państwu bardzo serdecznie. Witamy na pikniku Silna Biało-Czerwona.
W ostatni poniedziałek mieliśmy okazję gościć na naszym rynku w Serocku piknik wojskowy pod hasłem Silna Biało-Czerwona. Szereg sprzętu, który do nas zjechał, szereg stoisk, atrakcji, które wojsko zapewniło, pozwoliło, mam nadzieję, mieszkańcom do zapoznania się z tego, czym wojsko tak naprawdę dzisiaj dysponuje, jaki sprzęt posiada. Myślę, że z perspektywy nawet samej osoby zwiedzającej mogę powiedzieć, że bardzo interesujące rzeczy, szczególnie dla młodych chłopców, gdyż dużo sprzętu wojskowego ciężkiego. Sporo osób, które zwiedziło te stoiska, pokazuje, że jednak mimo upału, mimo bardzo gorącej pogody, udało się ludziom wyjść na spacer, zwiedzić to, co działo się na naszym rynku. I cóż, myślę, że to, co się dzieje przez ostatnie 3 tygodnie na rynku, jeżeli chodzi o wojsko, pokazuje, że jest to dobra lokalizacja. To miejsce ma swoje uroki i jest atrakcyjnym z punktu widzenia osób zarówno pokazujących swój sprzęt, jak i zwiedzających.
Biało-czerwona, kolor jeszcze pamiętasz. Biało-czerwona, dobrze, że chociaż od święta.
Spotykaliśmy się w Serocku na rynku w ramach projektu Ministra Obrony Narodowej Silna Biało-Czerwona. Robimy to z zaszczytem, z honorem i z dumą, że możemy ze sprzętem, z nowoczesną armią, z naszymi żołnierzami wyjść do społeczeństwa, wspólnie spędzić kilka chwil stosownie w przeddzień naszego Święta Wojska Polskiego.
Jest bardzo fajnie, że tutaj przedwstęp przed jutrzejszym defiladą Wojska Polskiego. Tutaj przynajmniej można bliżej jeszcze zobaczyć sprzęt. I też dobrze pogoda dopisuje, fajne jest. Troszkę sprzętu tutaj zjechało na sanocki ryneczek. A mam nadzieję, że jutro więcej jeszcze też zobaczymy sobie ze spokojem, bo też będziemy jechać zobaczyć właśnie defiladę Wojska Polskiego do Warszawy.
No właśnie do czołgu chcemy iść zaraz. No i my dopiero w ogóle nawet przyszliśmy, więc będziemy jeszcze zwiedzać.
Bardzo fajnie. Dopiero przyjechaliśmy, więc za dużo na razie nie powiem. Ale jesteśmy z Płocka, więc nawet tyle kilometrów nas nie zatrzymało.
Bardzo się podoba, najbardziej reakcja dzieci na sprzęt prezentowany wokół.
Ojczyzna matką była im, dla niej pragnęli wolnych dni i niepodległej nieśli dar, życie w ofierze za nasz kraj.
15 sierpnia to święto Wojska Polskiego, dlatego chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim żołnierzom zdrowia, pokoju, bezpieczeństwa, tego, aby nigdy nie musieli korzystać z tego sprzętu w warunkach bojowych. Wszystkiego najlepszego.